Dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc, moi ukochani bracia i siostry w Chrystusie. To z przyjemnością witam was ponownie na kanale, gdzie radosne wyrażanie życia może być zapowiedzią tego, jakie będzie życie na ziemi w nowej erze proroczej Dziewicy Maryi. W nadchodzących czasach 10 tajemnic stanie się wydarzeniem przeszłości, oznaczającym koniec jednej epoki i początek nowej. Ten okres będzie charakteryzowała odnowiona pokój, znacząco przekształcając świat na lepsze. Przepowiednia Dziewicy Maryi, ogłaszającej się Królową Pokoju podczas swoich pierwszych objawień w Medziugorje, nabierze jeszcze większej jasności i zrozumienia. Ta nowa era nie tylko będzie chwilą spokoju, ale również przyniesie szersze zrozumienie, dlaczego Dziewica Maryja wybrała ten tytuł. Nadchodzący okres pokoju wyróżnia się jako okazja dla ludzkości do życia w odnowionej harmonii. Czas, który przekracza obecne zrozumienie. Niech ten nowy rozdział będzie przyjęty z radością i nadzieją, kierowani przesłaniem pokoju i miłości ogłaszanym przez Dziewicę Maryję. Niech jej światło nadal oświetla nasze serca i prowadzi nas ku erze trwałego pokoju. W tej nowej erze ludzkość będzie żyła w świeżo odkrytej harmonii z Bogiem, a Jezus będzie żył i panował w każdym sercu. Jednak w obecnym grzesznym stanie ludzkość nie jest na to gotowa, co tak wyraźnie ukazuje pandemia koronawirusa. Ostatecznym celem całej sekwencji tajemnic jest oczyszczenie, uświęcenie i upokorzenie ludzkości, przywracając ją do rozsądku i przywracając prawdziwe proporcje w relacji między Bogiem a człowiekiem. Mam optymistyczną wizję przyszłości. Jeśli wszyscy zaczniemy żyć zgodnie z przesłaniami Dziewicy Maryi, narodzi się nowy świat. Widząca Maria Pawlowicz powiedziała w 1988 roku: I tak tajemnice oznaczają także koniec obecnej dominacji szatana nad ludzkością. Widząca Mirjana Dragiczewicz została poinformowana w drugim roku objawień. Ten wiek jest pod władzą diabła, ale gdy tajemnice powierzone tobie się spełnią, jego moc zostanie zniszczona. 1988 rok. Jedynie jedna z proroctw Dziewicy Maryi pozostaje do spełnienia, a mianowicie triumf mojego niepokalanego serca. W Fatimie 13 lipca 1917 roku, nieco ponad 74 lata później w Garabandal, Dziewica Maryja ujawniła, że czas jej triumfu jest bliski.
Zapraszam Was wszystkich do poświęcenia się w post przez 9 dni, aby z Waszą współpracą wszystko, co pragnąłem osiągnąć poprzez tajemnice rozpoczęte w Fatimie, mogło być w pełni zrealizowane. 25 sierpnia 1991 roku ksiądz João Zowo przepowiedział najbardziej szczegółowe szczegóły triumfu Niepokalanego Serca Maryi, często określanego jako siódma wizja. Mistyczna obecność księdza José, proboszcza w Medziugorje podczas pierwszych objawień, jest niezaprzeczalna. 23 kwietnia 1992 roku podzielił się z francuską siostrą Emmanuel Maillard. Tu kończy się Wielka Wojna, która w Europie rozpoczęła się wraz z nadejściem komunizmu. Tutaj spełnia się i usprawiedliwia proroctwo związane z nawróceniem świata i upadkiem ateistycznego reżimu komunistycznego. Te znaczące wydarzenia ujawniają głębokość przekazu i ważność ducha poszukiwawczego w tym okresie przemian. Związek między proroctwami a współczesnymi wydarzeniami jest godny uwagi, inspirując nas do refleksji nad istotną rolą wiary i poświęcenia w budowaniu obiecującej przyszłości. Módlmy się, abyśmy, zjednoczeni, mogli przyczynić się do spełnienia tych proroctw i być świadkami zwycięstwa Niepokalanego Serca Maryi. Tutaj, gdzie komunizm i zło były być może głęboko zakorzenione, tutaj, gdzie Dziewica Maryja objawiała się przez 10 lat, dzieje się coś wyjątkowego, wielkiego, zwycięstwo, triumf Niepokalanego Serca Maryi, upadek ludzkich błędów, zmiana serca ludzkiego, stworzenie nowej mentalności, początek lepszego świata. Mirjana, pomimo ciężaru, jaki nosi, poznając niektóre z tajemnic, niesie również radość posiadania szczegółów dotyczących triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Widząca posiadacze tajemnic i wiedzy o przyszłości wzbudzili wielkie oczekiwanie co do swoich osobistych życiowych wyborów. Wiele osób zastanawiało się, czy się pobiorą i będą mieli dzieci. Ulga nadeszła, gdy Iwanka, pierwsza widząca Dziewicę Maryję, stała się pierwszą spośród nich, która miała dziecko. Obecnie wszyscy widzący mają dzieci, co daje łącznie 17 potomków. Mirjana w szczególności podkreśla, że ludzie się mylą, jeśli decydują się nie mieć dzieci. Przekonanie to podzielane podczas rozmowy z francuską siostrą Emmanuel Maillard, zakonnicą zamieszkującą Medziugorje od 1989 roku. Silne stwierdzenie Dziewicy Maryi przekazywane przez Mirjanę rezonuje: nie bójcie się mieć dzieci, przeciwnie, bójcie się ich nie mieć. Im więcej dzieci będziecie mieli, tym lepiej.
Mirjana podkreśla tę wiadomość, wskazując, że pełne zrozumienie tego przewodnictwa stanie się jasne, gdy tajemnice zostaną ujawnione. Pewność wyrażana przez Mirjanę sugeruje głęboką wiarę w duchowe znaczenie tego wezwania i w obiecanie objawiające się w przyszłości. Wszyscy oczekujemy triumfu niepokalanego serca Maryi. Jezus będzie panować w każdym sercu. Historyczna misja Dziewicy Maryi polega na przynoszeniu Jezusa na świat. Od Jezusa otrzymuje wszystko i całą swoją siłę. Z tą siłą i miłością, którą dzielą, prowadzi wszystkich, którzy jej pozwalają, do Jezusa we wszystkim, co robi. Jezus jest miarą i środkiem. Dlatego nie można powiedzieć, że serce Dziewicy Maryi zwyciężyło, dopóki każde ludzkie serce nie zazna miłości i pokoju Jezusa. Dlatego też wyraźnym celem objawień w Medziugorje jest nic innego jak nawrócenie świata i dlatego właśnie połączyła swoje przyszłe zwycięstwo z obecnością Jezusa we wszystkich ludzkich sercach. Zwycięstwo niepokalanego serca Maryi przyniesie erę pokoju. Nie zdarzy się to za sprawą polityków, ale dlatego, że ludzkość osiągnie pokój z Bogiem. Wyjątkowo spokojna atmosfera w Garabandal jest otwartym oknem na erę, która nadchodzi. Ten pokój doświadczany przez miliony pielgrzymów ma być wchłaniany, wewnętrzniany i przenoszony z powrotem do domów poprzez osobiste nawrócenie, świadectwo i modlitwę tych, którzy przychodzą do Garabandal. Drogie dzieci, dziś jestem szczęśliwa, widząc was w tak licznej grupie, odpowiadających na moje przesłania i żyjących nimi. Zapraszam was, małe dzieci, abyście byli radosnymi posłańcami pokoju w tym zatroskanym świecie. Módlcie się o pokój, aby jak najszybciej mógł nadejść czas pokoju, którego moje serce niecierpliwie oczekuje. Na deszcz majowy, 25 czerwca 1995 roku. Drogie dzieci, to jest czas wielkich łask, ale także czas wielkich prób dla wszystkich tych, którzy pragną podążać drogą pokoju. Z tego powodu jeszcze raz was wzywam do modlitwy, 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 nie słowami, ale sercem. Żyjcie moimi przesłaniami i nawracajcie się. Bądźcie świadomi tego daru, który Bóg pozwolił mi być z wami, szczególnie dzisiaj, kiedy w moich ramionach trzymam małego Jezusa, Króla Pokoju. Pragnę dać wam pokój i abyście go nosili w swoich sercach, przekazując go innym, aż pokój Boży zacznie panować na świecie.
Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. 25 grudnia 2022. Błogosławiona Matko, nasze schronienie w czasach próby, zwracamy się do Ciebie z sercami pełnymi miłości i zaufania. W Twoje łagodne ręce składamy nasze troski, wiedząc, że wstawiasz się za nami u swojego boskiego Syna. Maria, Gwiazdo Morza, prowadź nas przez burzę życia i w chwilach ciemności. Bądź naszym światłem przewodnim. Niepokalana Matko, szukamy Twojej łaski, aby żyć z miłością i współczuciem. Ofiarowując tę pokorną modlitwę, otul nas swoim płaszczem ochronnym. Pomóż nam wzrastać w wierze, nadziei i miłości. Pani, wysłuchaj naszej prośby i prowadź nas bliżej serca Twego Syna. Amen.